Witam serdecznie w dzisiejszym poradniku, w którym omówimy sobie i przybliżymy świat komputerów i telefonów komórkowych. Komputery są to urządzenia elektroniczne, które pozwalają na przetwarzanie, przechowywanie i prezentowanie różnego rodzaju danych. W zależności od typu komputery mogą być stacjonarne, laptopy, a nawet tablety. Wyposażone są w system operacyjny, który jest rodzajem oprogramowania zarządzającego pracą komputera. Na komputerze możemy zainstalować potrzebne nam oprogramowanie. Edytory tekstu, przeglądarki internetowe, edytory graficzne do zdjęć, w zależności od potrzeb. Smartfony to takie małe komputery, które mieszczą się w kieszeni. Pozwalają na wykonywanie połączeń, przeglądanie internetu, obrabianie zdjęć, słuchanie muzyki. Na smartfonach możemy zainstalować tak naprawdę masę aplikacji, które są nam niezbędne. Umożliwiają one łatwy i szybki kontakt z rodziną poprzez mail, wideokonferencje czy połączenia głosowe. Dla wielu seniorów technologia ta staje się oknem na świat, szczególnie w czasach, gdy bezpośredni kontakt z otoczeniem jest mocno ograniczony. Z korzystaniem z coraz to nowszych technologii wiąże się bezpośrednie zagrożenie, dlatego musimy się pilnować, by nie udostępniać swoich danych osobom niepożądanym. Nie należy otwierać podejrzanych linków w poczcie e-mail. Trzeba uważać na wiadomości wysyłane w komunikatorach. Często hakerzy używają jakby kont naszych znajomych do tego, by podać się za nich i wyłudzić od nas pewne dane lub też pieniądze, dlatego na to bardzo mocno trzeba zwrócić uwagę. Na zakończenie chciałbym Państwa zapewnić, że nauka korzystania z komputerów i smartfonów jest nie tylko przydatna, ale może być również źródłem wielu radości i nowych odkryć. Zachęcam Państwa do otwarcia się na ten nowy cyfrowy świat, oczywiście pamiętając o zasadach bezpieczeństwa i zachowania prywatności.